Dzień dobry, ja jestem Luksor, a to kolejny odcinek z gry Overspeed. Jak już można się domyśleć, zbliżamy się do końca tej całej serii, ponieważ jesteśmy na pozycji szóstej i niewiele brakuje nam już do zdobycia tego miejsca pierwszego, czyli zakończenia jakby części fabularnej całej gry. To jednak nie oznacza końca serii Overspeeda, bo jeszcze spróbujemy zrobić próby czasowe, ale teraz znajdujemy się z powrotem na naszym Village Motel, gdzie podjeżdża pierwszy wow! Napęd poziom czwarty. Ja się na to zgadzam. Jest to mapa, której zbytnio nie lubię, aczkolwiek spróbujemy ścigać się o najlepszej klasy napęd. I jak mówiłem, nie będzie to oczywiście koniec serii Overspeeda, ponieważ czeka nas jeszcze tutaj sprawdzenie prób czasowych i ten rywal coś tak nawet nie może nas wyprzedzić, ale halo! Ale pa... O, o, jo! No, tak więc jak widzicie, początek całkiem żwawy dzisiaj. Tym razem udało mi się przeciwnika już na samym starcie, na pierwszej prostej tutaj wyeliminować. Jeszcze doskonale wyszedł mi ten zakręt, czuję się w dobrej formie, co prawda była przerwa z odcinkami ogólnie, aż tydzień, ale udało mi się dzięki temu zregenerować. Poza tym był taki moment w kilku dniach ostatnio, że bolało mnie trochę gardło, ponieważ na własnym TeamSpeaku, na moim serwerze troszeczkę się wygłupiałem i no cóż, za dużo gadałem. Poza tym miałem taki po prostu dzień kilka dni przed publikacją tego filmu, czyli kilka dni temu miałem taki dzień, że dużo strasznie gadałem i po prostu wyczerpałem jakby swoją baterię w moim gardle. No i jeszcze nadal jest to troszeczkę słyszalne, ale ja to tylko słyszę, być może na filmie nie będzie tego słychać, ale mój głos jest taki troszeczkę, no, jak to tam ktoś podsumował, mało lektorski, przynajmniej takie opinie dostaję, że ponoć mam dobry głos, ponoć nadaję się do tego, powinienem pracować w radiu i w ogóle super fajnie wszystko brzmi. Wydaje mi się, że to bardzo miłe w takim razie z waszej strony. Dziękuję tym, którzy tak twierdzą, piszą albo twierdzą, a nie napisali. Wydaje mi się, że, że to w takim razie bardzo miło z waszej strony i nie ma co, halo, tutaj proszę mnie nie wyprzedzać. Więc no ja uważam siebie zawsze w takim najgorszym świetle, aczkolwiek no skoro już ludzie mówią, że jest dobrze, no to niechaj będzie, ale mnie wyprzedził, całkiem profesjonalnie to zrobił. Ale my zaraz mu tu jakąś kolizję trzepniemy, o! No nieźle, troszeczkę żeśmy się uszkodzili, teraz małe oszustwo znowu. Dobra, jedziemy, bo ten miły pan, o jak śmietnik ściągnął. No dobrze, tak jak mówiliśmy w zeszłym odcinku, niestety uszkodzenia pojazdów rywali nie wpływają na ich osiągi. Oj, znowu tutaj się uszkodziłem. Ja się oczywiście naprawiam.
Ale jednak mam taką cichą nadzieję, że jednak to, że w niego uderzyłem, sprawiło choć troszeczkę, że no on tam jakąś tam troszeczkę stracił na prędkości, na zdobyciu... O, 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 halo, zdobyciu lepszej prędkości maksymalnej, czy tam przyspieszenia. Zaraz spróbujemy go... Ojej, o panie, coś pan tam zrobił! Ale to było mocne, no nie no... Dobrze, no skoro on tak się dobrze bawi, ja nie będę... Ojej! Ale było, ojej, słupy, o, hamuj, ojej. Dobra, powinienem się teraz na pewno naprawić po tym. No, było całkiem, powiem, ciekawie przed chwilą. No, rywal się troszeczkę... O, drifty jakieś chciałem zrobić, ale się nie udały. Rywal próbował, próbował jechać, no niestety mu się to nie udało, ponieważ jak widzieliście, uderzył w słup. Ja sobie pozwolę chyba tą powtórkę zapisać zaraz, tylko muszę pamiętać. Jeszcze jedno okrążenie zostało, ponieważ to są tylko dwa okrążenia. Z reguły bywają tutaj trzy, to się zdarza, aczkolwiek no raczej są dwa. No i mam nadzieję, że ten ostatni wyścig nie będzie na tej właśnie mapie, w sensie ten ostatni wyścig z tym człowiekiem, który znajduje się na pierwszym i drugim miejscu, ponieważ no to będzie bardzo smutne, jeżeli bym przegrał. Ale mam też taką nadzieję, że do tego czasu uda mi się samochód wykoksić łącznie z próbami czasowymi. To jest bardzo ważne, żeby być przygotowanym właśnie do tego ostatniego wyścigu, żeby pokonać tych pseudo najlepszych kierowców Los Angeles. Tak przynajmniej dobrze byłoby się przygotować niż jechać jakimś samochodem, który właściwie nie jest dokończony. Oj, oj, oj! No nieźle, uszkodziłem się jeszcze koło do tego. Poczekajcie, wykorzystam ten moment, ponieważ on jeszcze do mnie jedzie. Tutaj mój konkurent to przeciwnik. Ogólnie teraz jedziemy na tej części mapy, która najbardziej mi się nie podoba. W sensie tutaj najgorzej mi wychodzi i rywal zawsze mnie tutaj dogania. To jest bardzo ważna rzecz do zaznaczenia, że tutaj jeżeli bym się ścigał, to ten moment właśnie jest dla mnie bardzo ciężki, trudny, bo tu nie wiem, może jadę za wolno, albo zbyt mało profesjonalnie, nie mam zielonego pojęcia, co jest nie tak, ale no, no tak to już jest. Dobra, redukcja biegu, ojej. O, ale wyszedłem z tego całkiem dobrze, to mi się podobało. Okej, jedziemy dalej. Rywal cały czas za nami, aczkolwiek zbliża się dużymi krokami. Mam nadzieję, że tym razem znowu jak będziemy zjeżdżać, to on tam gdzieś uderzy, czy coś takiego. Zauważyłem również, że jak... O, śmietnik! Oj! Zauważyłem również, że jak ścigamy się o jakieś ciekawe szczęści... Ej, co tam, trąbisz? Ej, halo! Ręczny wciągnąłem, w sensie nieręczny. O kurczę, wyprzedził mnie. Kliknąłem na naprawę niechcący. Teraz ciekawe jak to zrobiłem, bo kliknąłem przez przypadek zero na numpadzie. Ale, kurczę, chciałem kolizję zrobić. No niestety. Muszę powtórzyć w takim razie nitro tutaj sytuację. Może teraz znowu jak będę zaraz za nim i będę go trzymał pod taką presją, to on może zaraz gdzieś uderzy. No raczej nie, ale wyprzedziłem go. Słyszę ten ryk jego silnika zaś. Ojej, ale był blisko ten słup. Ło, to było już niebezpieczne.
Jadę dość niebezpiecznie w tym momencie, ale no muszę wygrać. O, uderzył gdzieś. No i bardzo dobrze w takim razie. Muszę pamiętać, żeby tą powtórkę w takim razie z tego zapisać, bo on całkiem nieźle tam rypnął. Nie wiem, czy jeszcze uda nam się coś takiego odwzorować w tym odcinku dziś, aczkolwiek no było to fantastyczne, więc wygrałem. W tym momencie najlepszy napęd do mojego samochodu. To jest bardzo duży plus, bo zbliżamy się już do tej końcówki, żeby móc zrobić próby czasowe, bo jak wiecie, żeby móc w ogóle podjąć się prób czasowych, trzeba mieć ten poziom wszystkich części w naszym pojeździe maksymalny. Oj, nie to kliknąłem, więc tak. Udało nam się podejść na pozycję piątą, czyli jeszcze, jeszcze przynajmniej ze dwie pozycje do góry byłoby fajnie. Wracamy w takim razie na miejsce spotkań i czekamy. O, jedzie mój ulubieniec, jak ja ten samochód uwielbiam. Ach, kurde, przyszedł, przyszedł tylko pogadać. No dobra, to jedź w takim razie. Czekamy na kolejnego, zaraz zobaczymy. Może ten sam przyjedzie, taki sam typ pojazdu. No niestety nie. O, to jest ten jeden z tych lepszych, widzę już po jego pojeździe. On się chce ze mną ścigać? Wow. On jest na miejscu drugim w tym. Dobra, bierzemy w takim razie. Tłumik poziom czwarty. Zobaczcie, jak nam dzisiaj sypią najlepszymi częściami. Teraz słuchajcie, ścigam się w tym momencie z osobą, która jest na drugim miejscu w pozycji tutaj kierowców. No dobra, ojej, ale on wolno ruszył. Przecież ja go tutaj prawie... Ach! O, twardo się trzyma tym swoim gruchotem. Usiłuję go troszeczkę tu ściągnąć, aczkolwiek nie udaje mi się to. Bardzo stabilnie jedzie. On będzie hamował za chwilę. Ojej, panie! Ojej, panie, tam kółeczka robisz. Ojej, dobrze tam wrócił, widzę, na trasę. Dobra, mam w takim razie test w tym momencie. To już troszeczkę się stresuję tym wyścigiem, ponieważ jakby nie patrzeć, ścigam się z osobą znajdującą się na drugim miejscu pozycji tam popularnych tych kierowców, wiecie, no. Ja z nim, jak ja teraz z nim wygram, czy to przez przypadek nie będzie już koniec? Przecież to powinno mnie dość mocno awansować. Zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że wygram. Nawet nie spojrzałem, ile okrążeń, ale dobra. Wiem, że piszę po prawej na górze, ale wolę się, wolę się tym teraz nie, nie przejmować, w tym miejscu przynajmniej, bo to jest ten moment trasy, który najgorzej mi idzie. Przed chwilą to zresztą mówiłem. On za mną jedzie. Na razie mnie nie może wyprzedzić, bo mu tarasuje właściwie drogę przez cały czas. A co, czy on ma jakieś problemy z utrzymaniem się na trasie? Bo widzę, on tak jedzie. Uje! Jedzie w lewo i w prawo, ma problem jakby... Cały... Oj, trąbi na mnie jeszcze, a mój samochód cały się trzęsie. Dobrze, jedziemy. Nie wiem, być może jadę teraz bardzo profesjonalnie. Bo może on teraz chce mnie sprawdzić. O, jak pojechał! Ojej! Widzieliście to? W ogóle zapomniałem zapisać powtórki z tamtego wyścigu. Teraz mi się przypomniało. No cóż. Ojej, hello, oj, oj, oj! Co to było? Panie, jak pan, jak on jedzie? Ej, panie, kurcze! Ojej. Oj, <laughs> razem się ześmietnikowaliśmy tutaj gdzieś. Okej, mam szansę teraz jeszcze mu uciec, być może. Nie, niestety nie, ruszył bardzo szybko. Widzę, że korzysta ze skrótów, które tu są. Fajnie byłoby się ścigać z takimi... Oj, śmietnik znowu. Fajnie byłoby się ścigać z takimi kierowcami, ale na tych pierwszych mapach, bo jednak te pierwsze mapy mi się również bardzo podobały.
Dobrze, jedziemy. Teraz jest ten moment, w którym trzeba trochę gazu dodać. Być może mój rywal zaraz również mnie dogoni. Bieg mi się skończył. Tu dobrze byłoby zredukować, bo może mi zakręt nie wyjść, aczkolwiek... Ojej, troszeczkę zahaczyłem o jakieś krzoki. Okej, jadę. Czuję się troszeczkę tak... Słyszę te słupy, jak tam z lewej strony je wymijam. Aczkolwiek widzę, że mój rywal został bardzo w tyle. To jest w ogóle niemożliwe, że ja nie mając najlepszego samochodu, on ma na pewno wszystko na poziomie czwartym, a ja nie mam. I co? Jadę szybciej jak on? To jest w ogóle nieprawdopodobne. Nitro w takim razie full. Szósty bieg wciśnięty, jedziemy. Nie będę całego nitra wyrzucał, zostawiłem sobie na połówce, jeszcze się doładowało troszeczkę. Więc jedziemy w tym momencie. Kolejne okrążenie. Już za nami jest już jedno okrążenie pierwsze zrobione. Jedziemy więc tutaj, o, pięknie zrobiliśmy to. Poszło mi bardzo dobrze. No i cóż, nasz rywal dojeżdża tam do tego zakrętu. Mam nadzieję, że gdzieś tam się uderzy. Poszło mu chyba dobrze. Patrzę sobie na minimapkę, to raczej nie ma on problemów ze zrobieniem tych zakrętów. No on w końcu jest tutaj jak w domu, to są jego trasy, ponoć, no ten jeden z lepszych, ponoć jeden z lepszych, bo jak póki co patrzę, to coś mu nie bardzo idzie. Ale dobrze, jestem bardzo ciekaw, jak bardzo awansuje do góry po wygranej z tym kierowcą. Z tym kierowcą. Widocznie może taka gra chciała, czy to nie zwiastuje może już szybkiego końca. Myślałem, że jeszcze po tym odcinku będzie wtedy dopiero ostatni, czyli ten nie będzie ostatni, tylko następny, ale to teraz już w ogóle nie wiem, bo trafił mi się kierowca z tej top listy już trzech, tutaj w sumie dwóch, no bo on jest na drugiej pozycji, no ale ten z tej, tych trzech najlepszych, tak? Już niedługo Luksor tam będzie, Luksor będzie na samej górze, będzie wygrywał z tamtymi malutkimi kierowcami, którzy tam grają sobie gdzieś tam. W ogóle szkoda, że multi nie działa. Tak bardzo chciałbym na tym multi zagrać. Mówię, że to prawie przez każdy odcinek powtarzam o tym multiplayerze, ale myślę, że chyba muszę to robić, bo czasem padają... O, śmietnik, halo! Padają ciągle komentarze pod filmami, czy do tej gry działa multiplayer, czy do tej gry jest multiplayer, czy można grać na multiplayer i w ile osób. No więc ja muszę w takim razie, widzę, w każdym odcinku powtarzać tą formułkę, że no szkoda, że multiplayer nie działa, bo już serwery są martwe. Ale można grać na LAN, czyli pomiędzy dwoma komputerami. To też jest zawsze jakieś rozwiązanie. Okej, znowu jedziemy teraz tą trasą. Ja bardzo uwielbiałem kiedyś moje wypadki robić, to, to było w ogóle wspaniałe, ale oczywiście... Ojej, halo! Bie, bieraj tą kierownicę, trzymaj, co się dzieje? No nie. Super, zatrzymałem się do zera. Myślałem, że jeszcze jakoś mnie obróci pozytywnie czy coś. No teraz to już jest niezły przypał. Ojej, udupił się w słupie. O, ale to było dobre. Nie, no z tego powtórkę muszę zapisać w takim razie. Konkretnie muszę. O, halo słup, halo słup! Jak, jak nie ja, to, to on i na odwrót. Jedziemy, bo on tu za mną zaraz jest. Nie mogę, nie mogę być gorszy. Szybko, gaz do dechy.
Pięknie, rewelacyjnie, wspaniale. Słuchajcie, zostało nam już tylko jedna taka trasa. Została nam jeszcze jedna trasa w tym odcinku. Wygraliśmy tłumik poziomu czwartego, to jest ten najwyższy poziom, więc już go montujemy. Dało nam to mocy plus piętnaście. No niestety spadło nam trochę sterowność, ale tylko o jeden procent. Tak więc bardzo fajnie. Słuchajcie, jak z pozycją? Okej, spadliśmy tylko... Znaczy spadliśmy, poszliśmy do góry. Jesteśmy na czwartej pozycji. Szkoda, bo myślałem, że wybijemy z drugiej pozycji naszego pana Stan Kreła, czy jak on tam się nazywa. Wracamy z powrotem na nasze miejsce spotkań. Okej, słyszę już taki silnik jedzie, dobry. Oho. A to jest właśnie on. To jest ten, który jest na pierwszej pozycji. Ten Matt Pakasraka. Jak on tu się nazywał? Matt P P P A K. Nie wiem, nie chce mi się wymawiać jego... O! Jego danych osobowych. Przyjechał ten mój ulubiony typ kierowcy, który niestety znowu sobie przy, przyjechał pogadać. P T Monk. To chyba jakiś... A, to nawet nie chcę się z nim ścigać, bo on tam gdzieś jest w ogóle, nie wiem gdzie. No dobrze. Jedzie kolejny. Znowu jakiś taki całkiem dobry samochód. Czy ja go mam w ogóle w swojej bibliotece pojazdów? O, też przyjechał pogadać, jakaś Samantha P. Gdzie on jest? Jeny, że ja kogoś takiego już wyprzedziłem, wygrałem? Nawet nie widziałem, żeby ktoś taki był. A jest tutaj, pozycja siódma. No dobra, witam, pozdrawiam, witam ponownie. O! Dopalacz poziom... Uuu. A czemu tutaj piszę... No zobaczcie, piszę poziom piąty, a na obrazku jest poziom czwarty. To jest dopiero dobre, ale w ogóle naprawdę ciekawy dziś odcinek. Praktycznie przez cały czas ta sama mapa i przez cały czas najlepsze części. To mi się bardzo podoba. Wbijam jedynkę i daję gaz do dechy, bo wydaje mi się, że to będzie bardzo pozytywny odcinek. Aha, i znowu zapomniałem powtórki zapisać. No cóż, tak to już jest, że Luksor zapomina, tego szybko biegnie do garażu, żeby, żeby tam, wiecie, zamontować swoje części. Ja to jestem normalnie. Naprawdę, znowu zapomniałem zamontować tego, no kurczę. Dobra, jedziemy. O, to by bardzo pięknie mi ten zakręt wyszedł, nawet lepiej niż mojemu rywalowi. Wspaniale, idzie mi doskonale, od kiedy zamontowałem te nowe części. Patrzcie, jak mój samochód pruje tą trasą, jeszcze tak szybko nie jechaliśmy. Ale poczekajcie, poczekajcie, hamulce. Szkoda, że jeszcze nie zrobili, że można ulepszać hamulce w pojeździe, bo jednak miałoby to dużo fajnych takich aspektów, wiecie, hamowanie lepsze i w ogóle. No tutaj niestety to jakoś automatycznie ten handling się zmienia, w sensie, no wiecie, moc hamowania, któraś część za to odpowiada. No szkoda, że tak niestety to działa. No szkoda, no. Słyszałem tam w komentarzach też wiele osób, wiele osób, aż jedna napisała, że właśnie tam jest to gra produkcji polskiej, to wydawca był polski, aczkolwiek sam producent, twórcy gry tam z jakiegoś kraju są, już nawet nie pamiętam jakiego. Ukraina mi się na, na myśl na, nasłała, ale to chyba nie to. No i tak pomyślałem sobie, żeby napisać do tych twórców i zapytać, o, śmietnik, ojej, budynek. No dobra, muszę się naprawić w takim razie. Ja podejrzewam, że... O nie, on jechał!
On jechał tędy! O, jak pojechał! O kurczę, gdybym ja się nie zrespawnował, nie naprawił się, to on by we mnie uderzył. I by wywołał katastrofę samochodową. A, niech to, że ja tego nie zatrzymałem jeszcze przez chwilę. No dobra, no i tak sobie pomyślałem, żeby napisać do twórców tej gry i zapytać się ich, ej, może robicie drugą część Overspeeda? Ach! Ojej, ale to było mocne, ale udało mi się z tego wyjść. Nas, nasz rywal niestety nie bardzo, musiał się chyba zrestartować. Ojej, jakieś pachołki tam uderzyłem. Dobra, to jest ten moment tej trasy, w której musimy dać dużo w gaz. Oczywiście nitro również wykorzystamy. Dwa okrążenia, znowu dwa okrążenia do zrobienia i tym razem dopalacz najwyższego poziomu będzie nasz, jeżeli wygramy, czyli prawdopodobnie tak. Tylko muszę pamiętać, żeby tą powtórkę zapisać, bo widzę, że mój rywal znowu gdzieś tam uderzył. Kolejny. Oni im wyżej chyba idę, tym jakoś gorzej jeżdżą, czy co, nie mam zielonego pojęcia, ale ostra redukcja wraz z hamowaniem silnikiem, zobaczcie jak pięknie zakręt wyszedł, bezkolizyjnie bym rzekł, naprawdę. Okej, nasza prosta, ukochana nitro oczywiście, na full power piąteczka wbita, no i dwieście dwadzieścia na godzinę już na budziku wbite. Jedziemy oczywiście dalej, jeszcze przed nami jedno okrążenie. Nasz rywal widzę, że ma duże problemy ze sobą. Spójrzcie sobie na mapkę po lewej na dole. On znowu gdzieś uderzył. To jest, na... widzę, że w takim razie stuprocentowa wygrana dla mnie. W takim razie, no cóż, nie pozostaje mi nic innego jak tylko pruć do przodu i patrzeć, czy za chwilę przez przypadek, no ojej, o kurczę. W ogóle bardzo najciekawsza taka rzecz jest, że od kiedy mam taki powiedzmy nowy internet, bo miałem zmieniony internet na szybszy, sprawa wyglądała tak, że stał się on bardzo niestabilny, przez co zniechęciłem się bardzo do robienia live wideł. Przyczyniło się to właśnie przez to, że czasem miałem internetu sto megabitów, czasem dwieście, a czasem dwieście pięćdziesiąt i nigdy nie miałem takiego samego internetu, co się przekładało na to, że i również i prędkość wysyłania była, wiecie, niestabilna. No więc live'idła po prostu miały duże lagi i takie rzeczy się zdarzały, dobrze to wiem. Nie zawsze oczywiście z mojej winy, czasem było dobrze, ale po prostu no... nie wiem, YouTube nie wyrabiał czy coś takiego, ale zwykle nocne live'idła były w porządku. I co się okazało, zadzwoniłem sobie w piąteczek teraz, ten kilka dni temu właśnie przed weekendem do tutaj sieci, w której mam internet, czyli z U P C. Jest to ponoć jedna z najlepszych sieci internetowych i jedna z jedynych w mojej okolicy. No i okazuje się, że pani tam sobie sprawdziła, że taka skrzyneczka, która rozdziela internet na mojej ulicy, jest po prostu przeciążona. Od kiedy ja mam nowy internet, sąsiedzi prawdopodobnie mają tam po sześćdziesiąt mają albo osiemdziesiąt internetu. No to wie, wiecie, no jak ja miałem tam sto dwadzieścia, no to no jakoś tam szło, prawda? I tak miałem najszybszy internet praktycznie w okolicy. I teraz znowu mam najszybszy internet w okolicy. Właściwie jeszcze szybszy niż miałem, bo nadal tu sąsiedzi nie mają Nawet sto dwadzieścia. I to się okazuje, teraz skrzyneczka nie wyrabia, bo ja miałem internet tam trzysta, no to po prostu ponoć jest obciążenie już przy samym moim korzystaniu, bo dzwoniłem w nocy około drugiej, bo mają infolinię dwadzieścia cztery na siedem. No babka powiedziała, że jest przeciążenie, nawet jak ja korzystam jest osiemdziesiąt. To co dopiero jest, jak korzystają inni? No właśnie, co jest, to już cię widzieli na malowidłach. A ja w tym momencie kończę ostatni odcinek w dzisiejszym odcinku i wygrywam nasz dopalacz poziomu... Poziom pisze piąty, ale na obrazku czwarty, więc ciężko tu stwierdzić. Więc montujemy w tym momencie. Gdzie on jest? Halo, moc. Dopalacz. Nie widzę go naprawdę, a on jest na dole. Wow, zamontowany. Co nam to dało? Niestety niewiele, ale sprawiło, że nasza sterowność bardzo spadła. To nic złego. Ważne jest to, że znajdujemy się na pozycji czwartej i w dzisiejszym odcinku udało nam się sprawić, że po raz trzeci znowu nie zapisałem powtórki, bo śpieszyłem się do garażu, żeby zamontować części. Jak zawsze zresztą. No cóż, to będzie mi ciężko jakąś dobrą miniaturkę zrobić w takim razie do dzisiejszego odcinka. Więc słuchajcie, to na razie wszystko. Udało nam się bardzo dużo części schwycić. Tu mamy jakiś budzik, nie wiadomo co. Tak więc na dziś to wszystko. Dzięki wam za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to już teraz. Ponoć tam w YouTubie coś się zmieniło i trzeba dzwoneczki robić. Ja nie będę wam o tym mówił, bo podejrzewam, że już jesteście przewrażliwieni na ten temat, więc po prostu wiecie co robić. Tak więc cześć i czołem!